W swojej ofercie posiadamy łóżka systemu Box Multi, dzięki czemu wybierzesz osobno zagłówek i korpus, który spełni Twoje oczekiwania. Mogą to być zagłówki dowolnej szerokości, wysokości, mogą to być zagłówki, których zmienimy skalę przeszyć lub dodamy kryształki Swarovskiego wedle życzeń. Jeżeli chodzi o korpusy, mogą one posiadać pojemnik, regulacje, mogą się otwierać elektronicznie lub mechanicznie. Mogą to być korpusy, do których zastosujemy nogę odpowiednio wysoką, tak żeby spełniła oczekiwania, lub korpusy bez nogi, gdzie znajdziemy bardzo dużo przestrzeni do schowania pościeli. Posiadamy pełną ofertę tkanin, dzięki czemu wybierzesz odpowiednią do własnego łóżka. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą na naszych salonach oraz na stronie internetowej ekspert snu kropka p l.